E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Fatal Frame. Już szósty odcinek, odkrywamy naprawdę dzikie rzeczy, co tu się dzieją. Ciekawe rzeczy, to na pewno można powiedzieć. I zostawiłem was w ostatnim odcinku z takim troszeczkę cliff... cliffhangerem, można by było tak powiedzieć, delikatnie. Bo wchodzimy do nowego miejsca, jesteśmy na jakimś tam pod-, podwórku i teraz idziemy w jakąś mgłę. Tu szedł duch. Można się tu spodziewać wszystkiego. Więc idźmy dalej, bo to oczywiście jest dobry pomysł. W poprzednim odcinku mówiłem, że ta gra potrafi, wie i potrafi, potrafi i wie, w jakie akordy uderzać. I właśnie to zrobiła. Tutaj jest kaseta pod moimi stopami. Wow, czyli tak mniej więcej wygląda zabójstwo przez tego ducha. Wydaje mi się, że ten duch z wieloma rękami to jest chyba główny zły w tej grze. Tak bym stwierdził. I to jego się musimy wystrzegać. Widzieliśmy tego ducha już w lustrze. Nie chcę go spotkać bezpośrednio. Podejrzewam, że jakbym się starł z nim bezpośrednio, to bym zginął. Ciekawe, czy na tego ducha działa ten, ta klisza. Nie wiem, to trzeba będzie sprawdzić. Dobra, co my mamy na Red Tape'ie trzecim? Od razu może to nie to. Może od razu tego przesłuchamy, żeby nie być w tyle. Red Tape trzy. Posłuchajmy.
September twelfth, nine A M I found Koji. His death was just like the one in the mountain village. His head and limbs were severed. I can't believe what's happening.
Znalazłam tego, tego, tego Kojiego, czy jak, tego, tego zaginionego gościa, którego szukali. Jego ciało właściwie, a nie jego. Jego ciało zostało w taki sposób zmasakrowane, mógłbym powiedzieć, jak te ciało, które znaleźli w tych górach. Czyli ręce i nogi i głowa zostały oderwane. Uroczo. Czyli coraz bardziej, coraz więcej widzimy, od, znaczy, kurde, co mam powiedzieć? Coraz... O, tam coś jest do zrobienia, zdjęcie jakieś, co to jest? O co tu chodzi? The garden lantern in the photo is lit. Czyli, że na zdjęciu ta latarnia się świeci. Ale która ta? Teraz się świeci, ale to ta, czy któraś konkretna? Czy ja muszę do którejś konkretnej podejść? Być może ta. The garden lantern isn't lit. Aha, czyli to trzeba będzie po prostu zapalić tą latarnię, podejrzewam, żeby coś tu się stało. Ale nie mam żadnej, nie wiem, zapalniczki ani niczego takiego, więc raczej... Ja wiem! Prawdopodobnie będziemy musieli zapalić i wtedy te tutaj podesty się poustawiają, nie? Tak bym strzelał. Coś odbija światło mojej latarki. Stone mirror kolejny! Maximum number, number allowed for this item. Kurde, mam... Mam już jeden stone mirror. I więcej nie jestem w stanie już włożyć do ekwipunku. Czekaj, a to może tutaj możemy użyć tego kamienia. No bo gdzieś muszę tego kamienia użyć. Ja chciałbym ten drugi podnieść. No nie. Czyli musimy pamiętać, że w tym miejscu jest ten kamień. No strasznie dziwne, że nie mogę tego podnieść. No ale dobra, no okej. Trzeba będzie po prostu to zapamiętać i tyle. Tutaj też się świecą. One wszystkie się świecą, oprócz tej jednej. Ale no nie mam żadnej zapalniczki. A przecież nie odpalę tego, nie wiem, latarką. I dziwne światła. To naprawdę daje bardzo dziwny efekt to wszystko. Czy tutaj jeszcze jest coś do podniesienia? Na pewno możemy zrobić temu kołu zdjęcie. Woman pulled in. No i została zniesiona pieczęć kolejna, czyli jedne z drzwi mamy otwarte. Gdzie ja mogę wsadzić te kamienie? To jest moje pytanie numer jeden. A to jest w ogóle zaznaczone na mapie, że tu coś jest? Nie, nie ma zaznaczone na mapie. No to trochę kiepa w takim razie. Będzie trzeba naprawdę, naprawdę kojarzyć, że gdzieś coś zostawiliśmy.
No ale dobra. Mam nadzieję, że wy będziecie o tym pamiętać, albo ja będę o tym pamiętał. No to jest raczej, to jest raczej taka rzecz nietrudna do zapamiętania, tylko w razie gdybyśmy coś, to musimy dobrze skojarzyć to, że tu w tym miejscu akurat coś takiego było i trzeba będzie się po to wrócić, jak już jednego tego stone'a zużyję, który odbija, który ma tam ten. No chyba że ten kamień to nie jest kamień fabularny, tylko to jest właśnie coś, co będzie mi życie przywracać. Nie mam pojęcia. Wygląda to na jakąś fabułę, więc być może nie. Dobra, gdzie jeszcze nie weszliśmy? Nie weszliśmy jeszcze tutaj, do tego pomieszczenia. Tego pomieszczenia się trochę bardziej obawiam, jednak. Czekaj, coś tu się świeciło, czy mi się wydawało tylko? O, ciężko powiedzieć, bo ta gra czasami sprawiają niektóre te miejsca na ekranie takie wrażenie, jakby coś tu się świeciło, ale to tylko... To się nie świeci, tylko po prostu tak kątem oka tak to wygląda. No dobra, wchodzimy tam, gdzie nas jeszcze nie było. Tutaj. Wiem, że tamta pieczęć jest złamana, ale zobaczmy tu. Drzwi są niestety zamknięte i tu jest jakaś pieczęć taka. Z jakimiś takimi szpicami, nie wiem jak to nazwać. Jest rozwalone. No dobra, czyli tutaj trzeba też mieć jakiś tam coś. Kamienia tu nie wsadzimy, ale to będą na pewno jakieś pieczęcie takie do podniesienia, czyli to będą jakieś charakterystyczne przedmioty, które gdzieś trzeba podnieść. Pytanie tylko gdzie. Poczekaj chwilę, bo... Gdzie ja ten młyn to było... Ten młyn to było tamto po prawej stronie. My musimy, musimy tutaj iść. To będzie tędy. A te drugie drzwi jeszcze są zamknięte, to też trzeba będzie zbadać, jak już będę wiedział, gdzie są te takie porcelanowe lalki. Cyk. Wchodzimy. Tak, nie ma, nie ma talizmanu. Siła, która trzymała te drzwi, już ich nie trzyma, już nie są zamknięte. Idź, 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 idź! Idź! Fuck me in the ass! Nie zdążyłem. Aaaa, jak ja tego nienawidzę. Ale mamy tutaj te lalki, dobra. Nic się nie stało, nic się nie stało, tylko punkty tracimy jak... Jak nie wiem. Naprawdę powinienem się ogarnąć jak najszybciej i te punkty zdobywać, bo ja tylko na tym tracę wszystkim. Coś jest... O, Spirit Stone, coś jest tutaj na półce, dobra. Czy coś tu jest jeszcze takiego istotnego? Jest mnóstwo lalek do zrobienia kolejnego zdjęcia. Tam coś też jeszcze leży. Dokładnie badam te wszystkie rzeczy, żeby nic nie ominąć. Wiecie, o co mi chodzi. Coś tu jest. Tutaj są kawałki papieru porozrzucane na półkach. Wyglądają jak czerwony notatnik. Okej. Skąd wiesz, że to jest czerwony notatnik akurat? <laughs> Jakoś to rozdzielasz? Czy to jest napisane w nagłówku? Skąd ty to wiesz? Dobra jest po prostu w interpretacji. Poznaję charakter pisma albo coś, nie wiem. Mój szósty zmysł podpowiada mi, że jakieś dzieci się tutaj bawi- bawią.
Nie mogę ich dostrzec, ale cały czas mnie wzywają. One bawią się w jakąś grę? Może w jakieś chowanego albo coś, taki, coś w tym stylu. To pewnie są te dzieci ze zdjęcia. dwunastego września, czwarta trzydzieści. Były głowy ludzkie w tamtym pokoju. Tak wiele tych głów. One zostały odcięte przez głowę rodziny Himuro. Próbowały mi coś powiedzieć. Nigdy nie powinienem był, był tutaj przychodzić. Powinienem był zaufać mojemu szóstemu zmysłowi. Okej, a coś tu jest w tej... Co to jest? Co, co, czekaj, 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 co tu jest? Bo tutaj jakaś, jakaś piłka, jakaś ta... O, dzień dobry. Kiri. Kiri to jest chyba ten duch z wieloma rękami, przynajmniej tak mi się wydaje, bo Takamine w tej cutscence tak powiedział. I ta kobieta, która teraz właśnie mi się ukazała, to była chyba właśnie ta, która została zabita w tej cutscence, co ostatnio oglądaliśmy. Czyli Kiri to jest ten, że tak powiem, boss, tak? Lalka z długimi włosami w białym kimono. Jest opętana, spętana takimi świętymi linami. I czczona, to jest chyba, chyba czcili ją tutaj, tak to wygląda przynajmniej. Jest wiele lalek japońskich na tym czerwonym, yy, na tej czerwonej tkaninie. Noszą piękne kimona, wyglądają na drogie. Dobra, ja bym chciał podnieść to, co tu jest. Przepraszam was bardzo, że nie idę w jakąś taką dygresję w tej grze, ale w tym momencie produkcja tak mnie złapała za jajca, że nie jestem w stanie nic wymyśleć. Tak się wkorbiłem i wciągnąłem w tą grę, w klimat i w to, co tu się dzieje, w jakie chore gówna tu się dzieją, że ciężko jest mi jakieś rzeczy odpierdaczać, naprawdę. Mówię wam to w tym momencie całkowicie szczerze. Wow. Czuję, że postępuję z jakimś swoim rozwojem wewnętrznym, jeśli chodzi o banie się w horrorach. No, no, czuję, że wyłamuję sobie w sobie jakąś granicę. Nie wiem, czy to dobrze, być może to dobrze. <laughs> Człowiek będzie bardziej odporny. Tutaj jest coś um, świecącego na półce. Spirit Stone kolejny. Dziękuję bardzo. Zaraz zrobimy zdjęcie tym lalkom. To chyba tutaj miało być. O, cyk. Child Onlooker. No i talizman przy okazji się spalił. Kolejny. Aj! Czekaj, czekaj! Uciekaj, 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 uciekaj! Gdzie jest? Tu jest. Tu jest.
Dawaj. Cyk. Ładuj, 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 ładuj na razie. Czekaj, muszę zobaczyć, gdzie jest ten dzieciak znowu. Odrzuciło go coś, ale nie widzę co. Ten dzieciak jeszcze... O! Tu gdzieś jest. W tamtą stronę. Tak? Czy nie? Nie widzę go. Gdzie jest ten dzieciak? Kurde, nie widzę tego dółu. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam, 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 tam. Czekaj, nie. Moment! Przerzuć mi kamerę! Aj, muszę od niego uciec, bo znowu dostanę obrażenia jak szmata. Ładuj, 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 ładuj. Ładuj! Dawaj! Tutaj jest. Cyk! Dobra. Teraz znowu musimy troszeczkę spierdaczyć stąd. Bo nie chcę dostawać głupio obrażeń. Czekaj, czekaj, gdzie ten duch? Gdzie ten duch? Kurna, nie widzę go nigdzie. Nigdzie mi się nie pojawia. Tam jest, tam jest, tam jest, w rogu, w rogu, w rogu, w rogu, w rogu, dobra. O, jest, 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 jest. Mam cię na celowniku. Przynajmniej te duchy nie są zbyt szybkie, więc można bardzo szybko zadziałać. Chodź tu. Nie bój się, tatusia! Cyk! Dziękujemy bardzo. Prosimy nie wracać. To, że mi się to udało za pierwszym razem bez żadnych uszczerbków na zdrowiu, to mnie naprawdę zaskakuje. Widzę, że walki z tymi duchami są oddzielone pewnymi takimi, <laughs> pewnymi takimi klimatem i takim, wiecie, pomieszczeniami, coś ten. Bardzo mi się to podoba. To jest bardzo miła odmiana po Silent Hillu, szczerze. I coś tak czułem, że tu się będzie coś działo. Bo zobaczcie, zrobiliśmy zdjęcie tam przy tym kole, tak? A tutaj wchodzimy do pomieszczenia i jest od razu możemy zrobić zdjęcie tym lalkom, nie? Po jaką, po jakie diabły oni by stworzyli dodatkowe pomieszczenie, żeby jedną więcej barierę w tej grze stworzyć? Tutaj mata została usunięta, jest duża dziura w podłodze. No, po co oni by tworzyli jedno pomieszczenie więcej i ukrywali za kolejną kotarą przejście dalej w grze? No chyba tylko po to, żeby wprowadzić ducha, nie? Ja tak właśnie coś czułem, że coś tu się może dziać. Nie mogę zobaczyć jej twarzy. Tak, tak coś właśnie czułem, że coś tu się będzie kuźwa działo i podświadomość mówiła mi dobrze, tylko... Tylko ja nie do końca chciałem tej podświadomości uwierzyć. Ale już teraz uwierzyłem. Muszę po prostu swoim, swojemu instynktowi za, zaufać. Zaufać, tak. To jest dobre słowo. To są jakieś w ogóle... E, dobra, nie widzę tutaj nic. Czyli możemy stąd wyjść raczej, no bo nic tu więcej nie ma w tych miejscach. Te szkatułki raczej też nie mogę ich otworzyć.
No dobra. Talizman pękł. Nic nie zebraliśmy tutaj sensownego, więc muszę przejść po prostu do tych drzwi, gdzie talizman nam strzelił. Tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że to dziecko mi tutaj nie będzie nawiedzać. Chyba odpędziłem je już na dobre. Tak mi się wydaje. I guess so. Czy mi się wydaje, czy ta krew się... Albo ta krew się wiksi, albo jest jakaś kuźwa tak się rusza. O! Czekaj, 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 przebiegnijmy. Cyk! Dobra, ucieknijmy teraz. Ja muszę uciec trochę na jakiś otwarty teren, bo tutaj nie ma opcji, żebym się napierdzielał z tym duchem. Ale jest przerażający ten duch, ja pierdzielę. Czekaj, czekaj, czekaj! O, kurde! Mignęła mnie. Znowu mnie mignie zaraz. Czekaj, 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 czekaj. Aj! Ona mnie może dogonić? Czekaj, wyjdź na jakieś otwartą przestrzeń, nie będę tu z nią walczył. Chodź tu. Chodź tu, ciećwierzu. A, czyli ona mnie może dogonić to w łatwy sposób. Czekaj, czekaj, Herbal Medicine. <laughs> Herbal Medicine, użyj. Muszę jak najszybciej rozwalić tego ducha. Szczerze. Biegnij, biegnij, biegnij. Dobra. Ładuj, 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 szybko. Cyk! Udało się. Trochę mnie pożarła, ale nie dużo. Uuu, ale stresująca walka, Matko Boska. Wszystkie walki w tej grze są tak stresujące jak diabli. Pojawiają się rzadko i to jest najgorsze, bo się ich nie spodziewasz. Jak już wiesz, była jakaś walka i jest spokój, masz takie, dobra, jedna walka była, teraz to miałem z tym w tym przypadku. Było dziecko i masz takie, dobra, walka z dzieckiem, lekko, to nie jest zbyt trudny ten duch. I pojawia ci się, kuźwa, taki duch, który ci jeszcze potrafi spieprzyć. O Jezu, i to tak nagle. Jak, słuchajcie, jak ten na dole ta kontrolka się zaczyna świecić, to ja mam gacie pełne, nie? To już jest automatycznie, normalnie taki odruch mi się załącza. To jest tak creepy. I don't like this shit. Dobra, ile mamy życia? Czy to starczy na jakąś walkę? Może jeszcze jeden Herbal Medicine zużyję, dobra. Trudno, trochę trzeba będzie tych zapasów zużywać. I widzicie, to jest totalne, totalnie coś innego niż Silent Hill. Tam było w Silent Hillu było walk od groma. Tu tych walk jest mało, jest drobina, dosłownie tu jest naparstek tych walk. I dlatego te walki tak dobrze działają. No właśnie. Wejdźmy do środka, oj.
Cyk! Man turning. Myślałem, że to będzie jakiś duch taki, wiecie, atakujący mnie, ale może kuźwa starczy tych walk jak na raz, co? <laughs> O, dość, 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 dość. Podejdźmy najpierw, zobaczmy. Kiri. Liny. Dziewica. Cały czas ta Kiri się tutaj przewija. Coś jest świecącego. O, zapalniczka, dobra, czyli możemy teraz odpalić tą latarnię w tamtym miejscu. No dobra, no przynajmniej mamy tutaj jasność, do czego ta zapalniczka jest. To jest akurat plus. Tutaj jest troszeczkę oleju, zostało trochę jeszcze no, paliwa w tej zapalniczce. Na niej jest napis J Takamine na tej zapalniczce. I tutaj jest jeszcze kilka jakichś takich białych, białych, kilka papierów na podłodze. Wygląda jak jakiś notatnik. Black Notebook Scrap, okej. Czyli zapiski pana Takamine. No jeśli kurna pan Takamine się tutaj pojawia, tu leży jego zapalniczka, to Takamine nie żyje. Strzelam, że braciak też nie żyje. Stali się duchami. Jedyną żyjącą osobą w tej mansion w tym momencie jestem ja. I co do tego też nie mam jakoś do końca takich mm, pewności. Ale rozkmina gruba. Dobra, podoba mi się ta fabuła, bardzo mi się podoba, on mnie wciągnęła. czternastego września, dziesiąta rano. Ta kobieta, którą Tomoe nazywał Kirie, wygląda tak jak w opisach o dziewicy, linowej dziewicy, wię, wię, więżonej dziewicy, więzionej dziewicy, no wiecie, o kogo mi chodzi? Z legend. Jest bardzo duże podobieństwo pomiędzy tym, jak Tomoe i Ogata zginęli yy, i między fol- folklorem, tak? Że to strasznie nawiązuje do tego folkloru i do tego rytuału. Więc ta kobieta to jest właśnie ta... Jak ja ją nazywałem? Linowa dziewica? No dobra, wiecie o, co mi, o kogo mi chodzi. Ale chodzi właśnie o to, o nią. Lustro, dokładnie takie jak przy wejściu. Może lustra w tym... W tym, w tej posiadłości coś oznaczają. Ty, miałoby to sens, bo może to jest, to chodzi o to, że gdzieś tutaj trzeba... Oj, dobra, niechcący. Może tutaj gdzieś trzeba użyć tych. Jak mi się ta mapa rozbudowała. Oh my fucking god. Dawno do niej nie zaglądałem. Może właśnie, nie to nacisnąłem. Kurde, no nie tak. Analoga ruszyłem niechcący. Może tutaj trzeba użyć tych, tych kamieni. Stone mirror. Nie. No to nie mam za bardzo pomysłu, gdzie ich na razie użyć. Może jeszcze nie mam po prostu miejsca, w którym to ma być. To miałoby tam jakiś sens. Co my tu mamy? Tu jest dziura. Klatka schodowa spadła. Możemy pójść na górę, ale nie chcę na razie tego robić, bo tu są jakieś drzwi.
Kurde mać! Nie udało mi się znowu. Boli mnie to, że tracę kuźwa punkty, które mógłbym zdobyć. Strasznie mnie to boli, to mnie tak rwie, bo to są tak naprawdę im lepiej robimy zdjęcia tym duchom, tym lepiej będzie, będzie nam grać, łatwiej, nie? Z duchami będzie się pojedynkować, bo to będą ulepszenia kamery, no ale... Słuchajcie, i tak robię co mogę, <laughs> okej? Tutaj są jakieś znowu notatki. Red Notebook Scrap. No dobra, z jakiegoś czerwonego notatnika urywek, powiedzmy. Lustro zaczyna pękać. Bam! Zbite lustro. Ludzie na ziemi w całej posiadłości. Tak dużo ludzi. Wszyscy ci ludzie. Przed czym oni uciekają? I poza tym ich zdesperowane wyrazy twarzy. Coś tutaj idzie w tą stronę. Coś z czeluści posiadłości. Zimno. To jest bliżej niż kiedykolwiek czułem, żeby było. Nie wiem, czy to jest nadal jawa, czy sen. Okej, dobra, czekaj, przeszliśmy tutaj, to jeszcze może tędy przejdziemy sobie. Są jakieś drzwi. Ja pierdziule, moment. Jak my stoimy tutaj z mapą? Co tu jest? Tam jeszcze nie byliśmy. Tu jest jakaś klatka schodowa, to na górę. Tu jest zamknięte, bo tam była chyba da- taka decha, nie? Jeszcze sprawdzę do końca, ale to chyba była decha. Nie dało się przejść. Tak, tu jest decha. Syndrom Silent Hilla, dobra. Nie mogę tego otworzyć. A na końcu dostanę łom i będę mógł otwierać te wszystkie drzwi? <laughs> Raczej nie, raczej nie. W Silent Hillu nie było uniwersalnego klucza w postaci łomu, więc tutaj raczej też nic takiego nie będzie. Otwórzmy. Czy my wychodzimy znowu na zewnątrz? Mi wygląda na jakąś taką piwnicę, to może nie, ale... Okej, coś tu jest. Co my tu mamy? Coś jest pod moimi stopami. Herbal Medicine, dobra. Bo jednak trochę zużyliśmy. Oj. Czuję, że pad mi wibruje delikatnie. Ale tak delikatnie. Na razie. Tak tylko co chwilę. Czy coś mnie pożre, jak tędy przejdę? Bo coś tu plumka w tej wodzie. Nie wiem, czy chcę tędy przechodzić. Ale nie wiem, czy mam w ogóle inne wyjście. Dobra, przebiegnijmy.
Zdjęcie, zdjęcie, poczekaj, poczekaj, muszę się uspokoić. osiemnaście tysięcy punktów aż mamy. Kurna, a ile byśmy mieli, jakbyśmy te wszystkie zdjęcia zrobili? <laughs> Dobra. Muszę się teraz skupić na walce i muszę pierdyknąć tego ducha. Pytanie, czy ona będzie, czy ten duch będzie silny, czy nie. Nie wiem, ale wiem, że na pewno chcę użyć troszeczkę innego filmu, bo i tak tego filmu mamy drugiego dużo, więc ja bym użył tego filmu silniejszego, tego trzydziestki siódemki. Użyjemy. Dobra, załadowaliśmy. I teraz pozostaje nam liczyć na łut szczęścia, tak naprawdę. No, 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 no. Tu jest. Jest, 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 jest. Dawaj, dawaj. Ej! Nie było znacznika pomarańczowego. What the fuck? O co tu chodzi? Halo, halo. Nie wolno tak. Jest, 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 jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, udało się. Jeszcze jeden strzał, jeszcze jeden strzał. Tutaj jest? Jest, jest, dobra. Pilnujmy się. Kurde mać! Muszę się naprawdę pilnować, bo to jest strasznie dziwny duch. Strasznie dziwny typ ataków ma. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tu jest. Bo raz mi się wyświetla ten znacznik pomarańczowy, a raz nie. Oj, zniknęła mi gdzieś. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Nie widzę tej cholery. Tu jest, dobra. Ładuj, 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 ładuj. I teraz mam nadzieję, że dokończę ją. Chodź tu. Dobra, cyk. Nie zadziałało? Co? No kurde, ej! To jest już nie fair. Nie mogę tego ducha uderzyć czasami. Co tu się dzieje? Jest naprawdę... Dobra, jeszcze raz jeden, jeszcze jeden Herbal Medicine. Uciekajmy od niego. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu jest teraz. Kurna mać! Czemu ona się pojawia za mną? Jeszcze jeden strzał wystarczy. Jeden! Słownie jeden. Teraz tu się pojawiła, dobra. Cyk! Giń! Bardzo dobrze, udało się. Boże, jak ja bym nie zaliczył tego z filmu drugiego, nie bym nie wsadził, to bym miał taką mordęgę.
Ja, zaczynają się robić trudne te duchy, ale ten duch akurat był trudny z innego powodu. Nie świeciła mi się pomarańczowa obwieluta, jak atakował, albo po prostu nie nakierowałem odpowiednio, nie wiem. O, ale zrobiło się przerażająco. Coś jest na ziemi, tam gdzie duch stał. Red tape cztery. Dobra, czwarty red tape tutaj jest. Mamy też jeszcze coś do podniesienia przy okazji. Od razu podnieśmy. Co my tu mamy? Tutaj są jakieś papiery porozrzucane na, porozrzucane na podłodze. Wygląda jak jakiś notatnik. Red Notebook Scrap. Kolejny czerwony notatnik. Mała dziewczynka w białym kimono cały czas mi się ujawnia, mi się pokazuje, powiedzmy. Nie mogę się skupić, ale jej głos cały czas dzwoni mi w głowie i nie opuszcza mojej głowy, mojego umysłu. Ale co ona chce, żebym dla niej zrobił? Nawet nie mogę wyjść z tej, z tego budynku, z tej posiadłości. Zniszczone. Pięć kawałków. Lustro. Powiedzieć panu Takamine. Sposób, aby zniszczyć klątwę. Dobra, wsadziłam do tego i teraz tutaj chyba coś jest. A, mamy kolejną taką łamigłówkę. To teraz będzie te trzy sześć sześć dziewięć, czy, czy coś? To by miało bardzo dużo sensu, bo wtedy by ta notatka miała sens. Tamta notatka. A, tak, tak, tak. Wybrana, dziewica, oczyszczenie. Można odczytać z tych słów. No dobra. Aha, czyli to była taka podpowiedź, która część tekstu odpowiada za ten. Dobra, słuchajcie. I cały czas wibruje mi pad, tak delikatnie, ale cały czas czuję pada, wibrację pada. Oj, strasznie mi się to nie podoba. Słuchajcie, w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Wydaje mi się, że jest najwyższy czas. Nie wiem tamten odcinek ile miał i czy miał odpowiednio, ale kurna, ten odcinek był soczysty. Gra po raz kolejny mnie po prostu wzięła w imadło i nie puszcza. I z tego się bardzo cieszę. Fabuła jest mega wciągająca, także jak najbardziej ja bym powiedział, że wszystko póki co jest na plus. Póki co gra nie ma wad, czasami może tylko drewniane sterowanie przeszkadza. A ja was teraz zagaduję, bo idziemy do save'a. Przepraszam bardzo, ale tak to wygląda. Dobra, nic się nie działo podczas mojej podróży tutaj. Nagrywałem oczywiście, bo nie wiem, czy jakiś duch nie wyskoczy, czy coś. Także w tym miejscu zakończymy. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.